Poznań. Ulica Tatrzańska, jak widać. Olej napędowy 6,49, benzyna 6,39. A tu zaraz kawałek dalej 6,54, 6,67. Skąd się biorą aż takie różnice? 18 groszy. Mamy pewne podejrzenia, dlaczego tak jest, bo pewien biznesmen musi zarobić. Ale jak podejrzewamy, i tamta stacja, i ta biorą paliwo z tego samego źródła. I ktoś kogoś rżnie. A miało być 5.15. Dziękuję.